Wierzę, że to mówię, ale nie jem już cukru przez miesiąc. Ja pierniczę, ale to zleciało. Na początku nie było łatwo, bo miałam ogromną ochotę na coś słodkiego i brakowało mi tych wafelków do filmu. Ale za każdym razem było coraz łatwiej i zauważyłam wiele pozytywnych zmian. Przede wszystkim mam dużo więcej energii i nie czuję tych wahań nastroju. Mniej się męczę, lepiej śpię. Moja cera się poprawiła. Tak wiem, niektórzy z Was uważają, że cukier w ogóle nie ma wpływu na naszą cerę. Owszem ma, bo to jest świetny zapalnik dla stanów zapalnych i cukier wpływa na nasz cały organizm. Ma on całego wpływu, ale w większości ma. Trawienie się poprawiło, dzięki temu czuję się szczuplejsza. Od razu mówię, to nie był mój powód, żeby odstawić cukier. Jeśli chcecie się dowiedzieć, dlaczego ja odstawiłam cukier, zapraszam do poprzednich filmów. I jeszcze co się zmieniło, to to, że mam mniejsze uczucie głodu. Nadal mam apetyt, bardzo dobry, ale już nie myślę o tym jedzeniu non-stop, tak jak było wcześniej. I co dla mnie bardzo ważne, zmniejszył się mój poziom lęku. Nigdy bym nie pomyślała, że cukier ma aż taki wpływ na moją psychikę. Oczywiście przechodziłam też przez trudne momenty, o których powiem w następnym filmu, bo nie jest nic idealne. Najważniejsza lekcja z tego miesiąca? Zrozumiałam, że mam kontrolę nad tymi słodyczami, że mogę wytrzymać bez tego cukru i nie jeść go codziennie, żeby być szczęśliwa. Była to świetna próba silnej woli oraz dowód na to, że jeśli chcę zmienić nawyki, to mogę je zmienić, naprawdę. Podsumowując to wszystko, to mniej cukru, więcej energii, lepszy sen, lepsze samopoczucie, lepsze zdrowie. I mam nadzieję, że zainspirowałam Cię do tego, żeby też spróbować i nie jeść tego cukru przez miesiąc albo tylko tydzień, żeby przekonać się, jak to jest na własnej skórze. Jeszcze zostało mi 80 dni wyzwania i mam nadzieję, że teraz pójdzie wszystko z górki. Dzięki bardzo za zostanie do końca i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!